Witam serdecznie, moim gościem Dariusz Bąba, Gold Team Meble Lorek.
Witam, dobry wieczór.
Dariusz, przegrywacie dzisiaj jedną bramką, jedną bramką, przepraszam, dwoma bramkami, jedną bramką przegraliście we wtorek. I ta zaliczka tak naprawdę yy, była fajną, ale jednak za małą, żeby dzisiaj, żeby dzisiaj wygrać ten do meczu.
Może poprawię, ostatnio wygraliśmy jedną bramką, a dzisiaj przegraliśmy.
Nie będziemy wyłączać, masz rację, poprawiać, poprawiać trzeba. Kontynuuj.
No tak, no przegraliśmy. Bardzo żałuję tego meczu, bo był świetny mecz, emocjonalny mecz. Jedna do, strona atakowała, zaraz druga strona atakowała. No po fajnym meczu przegraliśmy mecz. Szkoda.
Patrząc na statystyki, to jest jedna rzeczywiście bramka, ale patrząc na boisko, co tutaj brakło, że rzeczywiście nie udało się przegonić ten, ten Dom Weselny Sylwia?
Moim zdaniem e, zniszczyło mecz tym, że mieliśmy na początku sytuację. Ja miałem sytuację stuprocentową, trafiłem w bramkarza. Kolega miał na pustą bramkę sto jeden procent, nie przeszczelił, szkoda, no szkoda. No i pod koniec pierwszej połowy trafili na jeden zero, no i w drugiej połowie strzeli na drugą. I atakowaliśmy, atakowaliśmy. Pod koniec jeszcze Krzysiu miał piłkę, brakło mu stopy. No szkoda, szkoda, że szkoda. No.
Każdy mówi, że Gold Team nie da się zajechać i dzisiaj też oczywiście was Sylwia nie zajechała, ale można powiedzieć, że albo wam podobnie wtórowali, albo nawet można powiedzieć śmiało, że nawet więcej tego meczu, albo nawet do meczu wybiegali.
Trzeba przyznać, że fajną, fajną piłkę grają, fajne mają zawodników, grają piłką, to trzeba potwierdzić. No i przy... z byle kim nie przegraliśmy, o, można tak powiedzieć.
Dom Weselny Sylwia to jest pierwsze miejsce, jakby nie patrzeć, w Ekstraklasie. I nie też nie da się nie zapytać o tą Ekstraklasę w waszym wykonaniu, bo dzisiaj nawet tutaj koledzy z twojego zespołu mówią, że no trochę nieudany sezon. Też tak uważasz, czy jednak ta Ekstraklasa, to nie można tak patrzeć, że szóste, siódme miejsce to aż tak tragedia, bo poziom wysoki.
Potwierdzam, że Sylwia jest liderem, trzeba przyznać, że z zasłużeniem jest liderem, a my, no tak jak koledzy mówią, no przegraliśmy sezon, no, runda pierwsza, nie mieliśmy zawodników, teraz zrobiliśmy transfery, jesteśmy niby w tej piątce, ale trójka już uciekła. Teraz liczyć tylko na charakter, żeby ligę zakończyć z charakterem. Ale szkoda, szkoda, szkoda ligi.
Dzisiaj puchar i wiem, że wprowadziliście nowych osoby i powiedz mi, czy to jest tak ten, że w tym pucharze eksperymentujecie tymi osobami, czy to jest może ten wkład, który da ogień waszemu zespołowi?
Na razie jest to eksperyment, musimy się zgrać, tak, bo to są nowe osoby, nie graliśmy z nimi, szczególnie ja nie z nimi nie grałem. Teraz no, tą końcówkę sezonu zgramy się, a na ligę halową miejmy nadzieję, że będą z tego owo- owoce.
Jeszcze raz wrócę do Ekstraklasy, tam jest walka. Wspomniałeś, że nierealna o trzecie miejsce. Punktowo, matematycznie jeszcze tak.
Może matematycznie, ale jeżeli chodzi o moje zdanie, to nie, bo no, straciliśmy punkty, tak? Do trzeciego miejsca brakuje nam sześć punktów, gramy w grupie mistrzowskiej i nie będą łatwe mecze. No, ale miejmy nadzieję, że może coś się fajnie, fajnie ułoży.
I ostatnie pytanie, wracasz, bo miałeś dość długą przerwę w tym Gold Teamie. Szwajcaria, tereny zwiedzasz, super, bo też można troszkę użyć, jednak nie tylko piłką żyć. Właśnie ten miesiąc przerwy zrobił dla ciebie taki pozytywny aspekt w tym sporcie, czy jednak troszkę brakowało, jeżeli tylko chodzi o ciebie?
Powiem tak, no zwiedziłem trochę świata, byłem w Szwajcarii, zwiedziłem Szwajcarię, tutaj po górach pochodziłem, ale jeżeli chodzi o kondycję, to ja tam biegałem, tak, to kondycyjnie czuję się fajnie, ale trzeba powiedzieć, że piłka, czuć pił, czucie piłki nie to same. No brakuje tych treningów, gierek, no szkoda, no tak.
Ale już wracasz na stałe.
No wracam, no można powiedzieć, że na chwilę, bo jeszcze wakacje, wakacje, ładujemy baterię.
Ładujemy baterię. Dziękuję za wywiad.
<laughs> Dziękuję, pozdrawiam.